Tak, przyjechał dzisiaj karton z kolejnymi głośnikami do naprawy w wytwórni basu. Zobaczmy, co, co kryje w sobie ta świetnie zapakowana paczka. Zobaczcie, jak to jest zapakowane rewelacyjnie. Karton jest w narożnikach zawinięty tą taśmą taką gorilla. Nie wiem, jak to nazwać jeszcze, ale to jest ta taka taśma wzmacniana. Narożniki świetnie zachowane, tam się nie ma nic prawa dziać. W środku nic się nie rusza, także gratuluję, jeżeli komuś yy, wpadł do pomysł takiego właśnie pakowania. Naprawdę, słuchajcie, rewelka. Firma kurierska, nie ma żadnych yy, śladów jakiegoś tam wielkiego obtarcia nigdzie. Grubo, solidnie zawinięte streczem. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Był dzisiaj technik od internetu, od mojego, mój dostawca internetowy, dlatego że miałem kłopoty z internetem, nie działało mi łącze, no i przerwał mi troszeczkę tutaj nasze pokazówki. Okazuje się, że w kartonie pokazuje nam się kolejny karton Ground Zero, już z głośnikiem. Jest to model G Z I W trzysta X. Z tego, co na kartonie napisane. I mamy tutaj taki jeden karton. Z tego, co widzę, jest też tutaj, ja pierdzielę, jest drugi. Odłożymy sobie ten duży karton na razie na bok. I zobaczmy, co mamy tutaj. Mamy dwa kartony Ground Zero. I zobaczmy, <clears throat> co mieści się w środku.
Mamy takie tutaj pudełka. Fajnie, że są głośniki przysyłane w oryginalnych opakowaniach, dlatego że to gwarantuje największą ochro- najwyższą ochronę dla przesyłanego sprzętu. Także tutaj w tym momencie nic nie zobaczymy. Trzeba będzie to, widzę, wypakować całkiem. Zatem wracamy z powrotem na statyw i zobaczmy, co tam w środku siedzi. Odpakowujemy najpierw pierwszą sztukę. Ciężko go wymontować stamtąd. Widzę, że jest tutaj kolejny karton, zatem ciężko to wyciągnąć. Nie mam żadnego tutaj punktu zaczepienia, a nie mogę niestety go wydobyć. Może spróbujemy z tej strony, bo wygląda na to, że jest jakby przytwierdzony czymś. Karton otwiera się z dwóch stron. Być może tędy wyjdzie. Wyciśniemy go w stronę. Ale nie chcę jednak puścić. Tu się coś przykleiło chyba. I niniejszym mamy tutaj pierwszą sztukę. Głośnik Ground Zero. Trochę się zapadł <clears throat> w głośniku, w kartonie. Wygląda mniej więcej tak. Kurierzy niestety nie szczędzą sprzętu, dlatego trzeba go solidnie pakować, żeby dostał jak najmniej uszczerbku na zdrowiu. Spróbujemy go z tego wytarmosić. O tak. Karton jeden. Piękny głośnik, czarny, świecący. Lakierowany kosz. Widać, że cewka już była tutaj wymieniana, są ślady jakiegoś kleju na cewce. No i ruszając membraną już odczuwam, słyszycie? Jest tarcie. Także cewka na pewno jest tutaj do wymiany. Zobaczmy, jak wygląda druga sztuka.
Może uda się tego wypchnąć. Jest, wychodzi elegancko. W przeciwieństwie do pierwszego, ten wychodzi lekko. I zobaczmy, co się dzieje w drugim kartonie. Podobnie mamy głośnik Ground Zero, ten sam model G Z T W trzydzieści T. Zatem G Z T W trzydzieści T. G Z T W trzydzieści T. Takie mamy tutaj modele. No i rzut oka na to, co do nas się przytaszczyło. Kamera dość wąsko widzi, niestety muszę zaopatrzyć się w jakąś sportową kamerę, która <clears throat> będzie widziała tutaj szerzej. Mam tamtą, która leży tutaj, ale ona niestety no, ma kiepski mikrofon i tak nie bardzo jest mi rejestrować to, co tutaj przychodzi. W przyszłości marzy mi się GoPro, ale to tak jeszcze trochę musimy na to poczekać. Także zobaczmy jeszcze, co się z tą drugą sztuką dzieje. Poruszajmy nim. Niby nie obciera aż tak mocno, ale coś tam z cewką się jednak dzieje też. W każdym bądź razie głośniki trzeba będzie rozebrać. Tutaj nie widać, żeby jakiś klej był nieoryginalny. Natomiast, natomiast w tym głośniku można zaobserwować, że klej był już tutaj wymieniany. Że membrana tutaj była, że, przepraszam, <clears throat> tutaj w tym głośniku tutaj można zauważyć, że cewka była wymieniana. Jest tu taki klej. Ktoś to robił niechlujnie. Zostawił po sobie dużo zbędnego materiału. W każdym bądź razie zobaczymy, co mają w środku, ale to już w następnym odcinku Wytwórni Basu. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie, polecajcie znajomym. Być może też im się spodoba nasza e, tematyka. Pozdrawiam i cześć.